Moi drodzy, macie rację. We wczorajszym odcinku wraz z Abrą przegrałem wyzwanko, on wygrał, właściwie ja przegrałem, że muszę opuścić miasto na jeden dzień, więc w tym odcinku, jak chyba się każdy domyśla, musimy to miasto piękne, nasze ukochane Milionowice opuścić. Więc teraz ja poleciłem tylko do mojego domku i zgarniałem moje temki, bo jak chyba każdy wie, no mam takie tutaj no, postanowienie od Aberki, właściwie to ja to wymyśliłem, ale on wygrał całe nasze tutaj wyzwanko ostatnie, że muszę teraz swoje temki wziąć i musimy z tego miasta po prostu wyjść. Co on w ogóle robi Agentix? Czekajcie, co jest? To jest moje mieszkanko, czy ja tam po raz kolejny, po raz 15, wtargnął nielegalnie, no nie mówcie, tak nie może być. Agentix, stary, powiedz mi tylko, co robisz w moim mieszkaniu.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Gołąb, oto moja wizytówka.
Witaj, panie Gołębie, Paweł Gołąb, co pan tutaj robi w moim mieszkaniu? Agent, dobra.
Kto?
Uznajmy, panie Pawle, co pan tu robi? Znowu, kolejna wykreowana postać.
Paweł Gołąb, proszę się do mnie zwracać po imieniu, jestem urzędnikiem państwowym, a pan jest przygotowywany do eksmisji.
Dobrze. Panie, ale ja przegrałem tylko wyzwanko, stary.
Będę pana nadzorował.
Naprawdę. No, co pan robi, panie Gołąb? Ja tylko chciałem tu wziąć swoje itemki jakieś tam podstawowe i stąd wychodzę, nie?
To jest podstawowy środek ochrony.
Czyli... Chwileczka, kto panu tutaj wysłał w ogóle? Z czyj pan tu jest ręki?
Wysłał mnie tutaj Świszczy Trawa. Zna pan go?
Świszczy trawa. Czyli rozumiem, że chodzi do urząd miasta, tak? Że miasto mnie wróciło. No super, ja tutaj...
Urząd miasta pana wygnał.
Dobrze, żeby nie było panie Gołąb, tylko wbiłem po swoje itemki, żeby je wziąć niektóre, ponieważ jak chyba każdy wie, to po prostu są potrzebne.
Pan mnie tutaj nie oszukuje, ja znam już te wasze przekręty.
Dobra. Nie, ale panie Gołąb, uspokój się pan, spokojnie.
Nie po to brałem Fire Resistance.
Okej, dobra, to wszystko jasne, więc tylko sobie zgarniam swoje itemki. Wiesz, to nawet dla bezpieczeństwa sobie to wezmę do ręki, założę zbrojkę i Tak?
A proszę mi powiedzieć, czy ma pan zezwolenie na buty ironowe Protection 2?
Nie mam. A po co mi? Po co mi takie zezwolonko?
Dobrze, dobrze, rekwiruję.
Okej. Nie, ale no panie, to jest moje mieszkanko, wyjdź pan stąd w ogóle, od tego zacznijmy.
A ma pan może pozwolenie na <gasps> proch strzelniczy?
Jaki proch strzelniczy?
Proszę, proszę.
Tu nic nie widzę. Dobra, panie Gołąb, tak? Pan był Gołąb? Tak.
<gasps> Nederyt skrapy. Kolejne nielegalne rzeczy. Kolejne tutaj.
Panie Gołąb, ja zaraz wrócę, okej?
Dobrze, dobrze.
Ja zaraz wrócę.
Eksmisja mieszkania, zaraz wrócę.
Dobra, okej, spoko. A wy tutaj w ogóle w tym momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne codzienny odcinek, więc to jest serio według mnie sub. Bardzo ważne, że was nic nie minęło, w tym momencie po prostu z tego suba strzelcie i bądźcie bieżąco na moim kanale, bo tu macie codzienne chore odcinki naszej serii, która jest naprawdę, jak chyba każdy widzi, ześwirowana. A teraz chyba po prostu polecimy do tego pana Gołębia, jak to agent mówi. Jakby zauważyłem, że Agentix lubi się wcielać w postacie, okej? Ostatnio w ogóle był komisarzem policji, nazywał się Świszczy Trawa, więc po prostu do niego sobie polecimy, zgarniemy te moje itemki i nie mam pojęcia, jaki jest w ogóle tu jego cel, kto go tutaj wysłał, ale rozumiem pewnie, że Abra mu powiedział, że przegrałem wyzwanko i teraz sobie ze mnie robi bekę, co nie? Siema panie... O, Agentix.
Alo, me llamo Alex Speedy Gonzales.
O.
Gringo, gringo, como la Mexico.
Gringo Komola El Sapo Misana Byzata, tak?
Como la Mexico?
Komala Hita.
Como la Mexico?
Dobra. Jest tu pan Gołąb, może, bo go widziałem tu ostatnio.
La la la. La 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 la.
Co to się w ogóle, moi drodzy, dzieje? Co się w ogóle dzieje? Zgarniam swoje temy, że zaraz tutaj jakoś okradą, jak mnie nie będzie. No i stąd wychodzimy, naprawdę, przecież to ja mam tego dosyć, nie?
Alo, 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 gringo, me llamo Alejo, Alejandro,
Nie, nie. Znasz polski? Znasz polski w ogóle?
Si, Polonia, Polonia.
Polonia, moi drodzy, naprawdę, ja mam tego dość, po prostu mam tego dość. Tylko sobie itemki zgarniam, bo wiem, że jak mnie tu nie będzie, mogą mnie jakoś tutaj zgarnąć.
El Polaco?
No, dlaczego wpierw był jakiś gościu w ogóle z urzędu miasta, jakiś tutaj do eksmisji mnie, teraz jest jakiś w ogóle coś, nie mam pojęcia.
Tu El Polaco? Te llamo El Polaco.
Jakiś Meksykanin, naprawdę!
Mexicano, Mexicano, si, si, s'il vous plaît.
Si, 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 tak. Nicht Polonisch, tak? Nicht Polonisch, dobrze, nie, moi drodzy, lecimy stąd po prostu i tyle, dziękuję tutaj bardzo. Nie wiem, o co w ogóle chodzi, ale po prostu tak miasta sobie wychodzimy na jeden dzień.
Hallo, ich habe Hans.
Nie, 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 idziemy, moi drodzy, idziemy stąd, po prostu stąd idziemy.
Ich heiße Hans.
Dobra, jest może pan Gołąb? Panie Hans?
A wir lagen vor Lodolandia.
Okej, okej. Jesteś z Lodolandii, rozumiem cię. Dobrze, powiedz mi, gdzie jest Agentix?
A, Agentix.
Agentix, tak.
Agentix, das polonisch YouTuber.
Tak, tak, das Polonisch YouTuber, pewnie, że tak, pewnie.
Ein sekund, ein sekund.
Ein second, okej, <laughs> alright, moi drodzy, nie komentuję tego, my sobie po prostu pochodzimy i unikamy kontaktu z tym osobnikiem, okej? Bo wpierw to był jakiś w ogóle gościu, który mnie chciał przez ten odcinek cały eksmitować, a teraz to w ogóle był jakiś...
Cześć, Elvisoo.
Agentix?
O, Elvisoo.
Siema, stary! Nie wiem, czy zauważyłeś, ale...
Widziałeś pana Gołębia?
No właśnie też go szukam, wiesz, bo właśnie miałem z nim się skontaktować w sprawie mojej eksmisji.
Dobra, idę na komisariat, może tam będzie.
Dobra, wiesz co? To ja tutaj poczekam może, okej? Tam się jakoś dobrze bawię, nie? Okej, moi drodzy.
A widziałeś mojego kumpla Alejandro La Mexico, Speedy Gonzales?
Wiesz co?
Tutaj mu...
Spotkałem go! Nie wiem czemu, ale był w moim mieszkaniu, tak samo jak jakiś Hans w ogóle, nie wiem skąd się tutaj wziął.
Alejandro La Mexico Speedy Gonzales to jest mój dobry kumpel.
Dobra, warto wiedzieć, stary, tam się trzymaj, nie?
Dobra, elo.
Dobra, a wy to w ogóle jeszcze, to nie wiem czy wiecie, ale mam swój drugi kanał, wam go bardzo polecam, nazywa się Elvisoo Games, tam macie moje codzienne odcinki z Bedwars, chore akcje, tam nawet wbiłem 800 gwiazdek i też wam polecam mojego Instagrama Elvisoo Podłogowiec, tam macie go oczywiście w opisie, a my tutaj bez zbędnego tutaj gadania lecimy chyba po pana tutaj Gołębia! Okej, tu jest, widzę, że pan Gołąb, więc siema.
Witam, oto pan Gołąb, oto moja wizytówka.
Witaj, panie Gołębiu, miło cię widzieć. A powiedz mi, skąd jesteś? To z jakiegoś Gołębowa może, czy skąd?
<laughs> Tak, jestem z Gołębowa.
Tak. Dobrze, okej. Taki żart sytuacyjny, co nie, panie Pawle, dobrze. Okej, spoko. Więc panie Pawle, powiedz mi pan, dlaczego chcesz mnie dzisiaj eksmitować i... No, stary.
Szybciej, bo bus odjeżdża na jedyny.
Dobra, okej. Czyli rozumiem, że mam teraz po prostu z tego miasta wyjść. A też powiem ci, że jakoś tutaj się mega nie dogadywałem, po prostu obiecałem, że jak...
Jeden PKS tylko do Gołębowa jeździ, więc musimy się pośpieszyć.
O... Dobra, ale obiecałem, że jak przegram wyzwanko, to opuszczę miasto na jeden dzień, tylko nie było tutaj to dokładnie sprecyzowane na jaką odległość mam być od miasta.
Proszę nie biec, nie przekraczać prędkości, bo dostanie pan mandat.
No. No chłopie, ja rozumiem wszystko, szanujmy się, naprawdę, szanujmy się po prostu. Dobra, więc panie Gołębiu, proszę mi powiedzieć, jaką odległość mam zachować od miasta, aby...
Proszę wolniej. Według przepisów oraz konstytucji Milionowic, która nie istnieje, czyli mogę teraz wszystko losowo powiedzieć, co znaczy.
Mhm.
Musi pan odejść na przynajmniej 1000 bloków.
Co? 1000 bloków? A pan to będzie jakoś liczył? Ma pan taką śmieszną miarkę, jak to wszyscy urzędnicy.
Nie.
Co? Nie ma pan?
Nie.
A dlaczego?
Ja nie mam miarki. Ja używam taśmy klejącej i przylepiłem sobie 1 metr.
Nie. Ach.
Odliczyłem sobie 1 metr kiedyś linijką, przykładając ją 10 razy, bo ma 10 centymetrów, to 10 razy ją odłożyłem, przez co powstał 1 metr na taśmie.
Tak. To ja... To może zachowajmy od siebie chociaż 100 metrów odległości.
Z tego jednego metra na taśmie potem go skopiowałem. Wziąłem ten 1 metr i teraz po jednym metrze tak przyklejam, przyklejam, odklejam, przyklejam, odklejam.
Aha. Proszę do mnie nie podchodzić, okej? Pan jakiś dziwny jest, okej? Pan jakiś dziwny jest. Powiedz mi pan jeszcze, jaką mam po prostu tutaj zachować odległość i tyle w temacie. Jakby tutaj po prostu dziękuję, nie? Jakby ja
Proszę udać się 1000 bloków przynajmniej od Milionowic. Jest to uregulowane w przepisach.
A, to będzie długi odcinek. To będzie bardzo długi odcinek, stary, naprawdę. No powiem ci, że no, okej. No więc stary, powiedz mi tylko tutaj jeszcze, no, ile jeszcze powiedzmy, bo my tutaj powiem ci, że przechodzimy <laughs> naprawdę mało, tylko tutaj bardziej sobie dyskutujemy o tym, dlaczego pan mierzy te metry, więc no chłop, dobra.
Proszę mnie nie zagadywać, ja się nie dam nabrać.
Ja nie mogę. Chłopie, idź sobie stąd po prostu, ja bym sobie tutaj sam poradził, jakby serio.
I dobrze, jeszcze raz mam powiedzieć, nazywam się Paweł Gołąb, oto moja wizytówka.
No dobrze, panie Gołąb, jakby nikt mi nie musi...
Proszę oddać wizytówkę.
No dobrze, no to po prostu mi oddajesz, taki oszczędny jesteś, no proszę bardzo, taki oszczędny, naprawdę.
Mam tylko jedną, jeszcze jej nie...
<laughs> Masz tylko jedną wizytówkę, to z ciebie za urzędnik, gołąb. Dobra, okej, ale chciałem tylko tutaj jeszcze zauważyć fakt.
Zobacz. Nie umiesz czytać?
Czekaj, to nic nie piszę, to jest pusto. O co panu w ogóle chodzi, co? To jest jakiś...
Lepiej jesteś.
Paweł Gołąb, faktycznie, dobra, mój błąd, ale szczerze, jakby w mojej opinii przynajmniej tutaj obiektywnej, nie jest potrzebna żadna osoba z urzędu, żeby kontrolować, czy ja opuściłem to miasto, wystarczy w nim być i mnie szukać i zobaczyć, czy tam mnie po prostu nie ma, no gościu.
<laughs> Też mogę się zabudować dwie kratki pod miastem.
Ja nie mogę. Ja nie mogę, no dobra, no w sumie też masz tutaj świętą rację.
I stanąć na shifcie.
Dobra, powiedz mi, ile jeszcze mamy tutaj iść, bo naprawdę powiem ci, że no rozumiem, że 1000 to jest jakiś minimum, a wolałbym się, żeby jakoś poszedł więcej, tak? Żeby się dalej do tego miasta oddalił.
Tak, tak. Im dalej, tym lepiej.
No, nie lubisz mnie, widzę, no nie lubisz mnie, panie Gołąb, dobra, trudno, stało się.
Może zamienić się na mojego kolegę z Meksyku, ale no...
Nie, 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 dziękuję, podziękuję, podziękuję.
Alejandro la Mexico.
No nie, pan Speedy Gonzales tutaj już mnie zagadał i nie mogłem w ogóle go zrozumieć. Jedyne co pojąłem to jest Polonis, więc naprawdę tutaj...
A, El Polaco. On lubi bardzo El Polaco w ogóle.
Tak. Tak, to super, nice, serio, very nice.
W ogóle on kiedyś spotkał się z takim brazylijskim super youtuberem. Taki dobry człowiek. Czapi się nazywał.
Subskrybujcie. A my lecimy, moi drodzy, naprawdę, ponieważ to jest jakiś skandal, naprawdę to jest jakiś skandal, że ty cały czas się tutaj prowadzisz, jak jakiegoś, no nie mam pojęcia, zwierzaka, stary, naprawdę.
Dobrze.
Panie Gołąb.
Dobrze, dobrze. Odwróć się na chwilę.
No. Moi drodzy, boję się, kto teraz przyjdzie, naprawdę błagam, aby nie było to żadne kolejne...
Jegnorg. Jestem Hank Norweg.
Co tu się dzieje?
<laughs> Przybywam z zimnej Norwegii.
Co tu się dzieje?
Będę cię dalej prowadził.
Znasz polski?
Ja polski rozumiem.
Dobrze.
Mowa polska dla mnie przetłumaczyć dobra.
Dobrze, to lecimy, przejdźmy dalej. Panie, jeszcze raz, jakie było pana imię?
Prowadzić ciebie dalej droga. Hank Frank.
Więc panie Hank, lecimy, rozumiem, więc lecimy, proszę bardzo, naprawdę. Jakby...
Jegnorg.
Panie Jegnork, poznałem dzisiaj naprawdę dużo osób.
Pan chociaż mówi po polsku, jak pan Gołąb.
Ja Polska rozumiem.
Tak, ale pan nie jest przynajmniej taki irytujący jak pan Gołąb, więc przejdźmy dalej po prostu.
Pan Gołąb dobry kumpel.
No, okej.
Kolega dobra z Polska.
Dobra, powiedz mi, znasz całą moją historię, dlaczego mam opuścić miasto, tak?
Historia twoja rozumiem.
Tak, a subskrybujesz kanał Elvisoo Games i kanał Elvisoo Główny?
Kanał Games Elvisoo subskrybować.
To dobrze, wszystko jasne.
Status subskrypcja włączona.
A wy, moi drodzy, jak tam u was status subskrypcja włączona? Mam nadzieję, że jest włączona, a my lecimy zaraz sobie dalej po prostu tutaj naprawdę jakby
O, zasubskrybować.
zasubskrybować. No okej, już to chyba jest nawet w ogóle tutaj kolejny biom, więc naprawdę myślę, że to wystarczy.
Pan Elvisoo odwrócić się.
No dobrze, kto teraz przyjdzie, co? Już pan Gołąb nawet lepszy, naprawdę, pan Gołąb lepszy, okej? On może jest taki wkurzający i taki prawnik, ale no chociażby można się z nim dogadać, naprawdę. Już się po prostu...
Allora, quel caramonto della Pinto della Italia.
Kim pan jest?
Quel che le maiamo.
Viva Italia, viva Italia, viva Italia!
Viva Italia!
Dobra, moi drodzy, mamy tutaj do czynienia z po prostu tutaj z Włochem.
Pizza! Pizza! Pizza!
Pizza, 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 dobra, okej, Polish?
Pizza! La pizza! Che?
Da Polonis, da Polonis.
English?
No, Polish, Polish!
No English. Polish.
<laughs> Yes, yes, super, Poland, Poland, dobra, dobra, Lewandowski, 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 tak, tak, dobra.
Polish. Super, super Polish. Ja Mario. Ja Mario nazywać. Lewandowski, Wałęsa.
Dobra, już lepszy goło, moi drodzy, po prostu nie komentuję, nie? Lecimy, dobra, powiedz mi teraz, czy tyle mi tego wystarczy, stary, ja tutaj mogę sobie teraz zrobić jakiś chociażby obóz na jeden dzień i to byłoby na tyle, bo naprawdę, to jest jakiś nieśmieszny żart, naprawdę, mi to wystarczy.
La Italia, Alpy, Alpy, Alpy.
Alpy. Lubię waszą pizzę, lubię wasz język, ale nie ciebie, okej, naprawdę.
Pizza, Alpy, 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 Alpy. Wysoka góra.
Dobra, o, polski jednak rozumiesz, proszę bardzo.
Wysoka góra.
Wysoka góra, dokładnie, okej.
Wysoka góra, Alpy. We Włoszech.
Możesz też pójść po gołębia. Gołąb, gołąb.
Okej.
Okej, gołąb. Może teraz sobie jakoś tutaj zgarniemy drzewko.
Arrivederci.
Arrivederci! Viva Italia, buongiorno! Dobra, zgarniemy zaraz sobie szybko drewno i zrobimy skrzynkę. Jakby ja nawet tutaj powiem wam szczerze, że nie komentuję, po prostu ode mnie już nawet nie będzie na ten temat komentarza, bo to jest zbyt wielkie XD.
Witam, nazywam się Pan Gołąb.
W końcu ktoś ogarnięty. Dzień dobry, panie gołębiu.
Oto moja wizytówka.
Super. Dark Oak Sing. No chyba nie pan, co? To chyba nie jest pan.
To ja, Pan Gołąb.
No dobrze, panie Dark Oak Sign. Dobra. Okej, niech ci będzie. Teraz już jakoś tutaj szybko swoje temki odłożę. W to miejsce takie tymczasowe. Czemu w ogóle wziąłem swoje skarby wszystkie? No żeby chyba ich nie ukradł nikt. Dobra, więc nice. Sobie teraz je jakoś odłożymy. Dobra, no w sumie, tu jest serio pan Gołąb napisane? Nie, tutaj pisze, nic nie pisze.
Nie.
Corporation.
Pan Gołąb Corporation. Zapoznał się pan z moimi znajomymi? Byli świetnymi przewodnikami.
Błagam, błagam, nigdy więcej nie chcę ich widzieć, okej, naprawdę, nigdy więcej. Ja się z nimi nie mogę dogadać.
A zapoznał się pan z panem Mario?
Jedyne słowa, które oni rozumieją, to gołąb.
Gołąb.
Gołąb. Dobra, stary, nie, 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 nie. Przeginasz tutaj, naprawdę. Ja chciałem tutaj tylko opuścić miasto na jeden dzień, bo przegrałem challenge, a ty dosłownie mi tutaj zrobiłeś otoczkę, jakbym zwiedził jakieś 5 kontynentów, naprawdę. Taką mi zrobiłeś otoczkę od tego, więc naprawdę powiem ci, że mi to wystarczy. Ja w ogóle swoją skrzynkę ze skarbami tutaj mocno zabuduję, żeby mi jej nikt nie ukradł. Tutaj byłaby rozsądna opcja. No i błagam, żeby tutaj nie było żadnych na tym polu złodziei, naprawdę. To było...
Mam nadzieję, że nikogo tutaj takiego nie będzie.
Ja również, panie Gołąb.
Byłoby to naprawdę niekorzystne dla nas obu, gdyby ktoś pana mógł okraść na przykład od spodu.
Panie Gołąb. Panie... Nie. Nie, mam pan zaraz wyjaśnić, ja teraz po prostu biję. Ja teraz biję, mam siekierę, dwa ciosy i pana nie ma, dwa ciosy, rozumie pan, dwa ciosy. Mam bić czy nie mam bić? Oddaj to. Panie, jakby, no jakby, moi drodzy, jakby ja tutaj nic nie mówię, nie? Oddajesz to czy nie? No jeszcze ucieka, no co jest urzędnik państwowy, naprawdę, dziękuję bardzo.
Proszę nie opuszczać 1000 kratek od miliona.
Co za typ?
Przekroczenie tego zakazu równa się ban.
Co za typ? Jeszcze mam teraz slownessa i cię nie mogę gonić.
<laughs> Dobra, mogę ci oddać, ale to była taka nauczka dla ciebie, że na polu się nie chowa rzeczy.
Oddaj to. Za co? No. A te buty to powiem ci, że też zgarnę, proszę bardzo, dziękuję, w końcu, jakby po prostu, nie, ja nic nie mówię, okej, mam do ciebie teraz taką małą prośbę, okej? Weź tam zaraz sobie po prostu wyjdź i już stary widać, że skontrolowałeś, że opuściłem miasto, nie? Idź teraz sobie do tego miasta, rób tam co chcesz oczywiście, ale daj mi spokój, okej? W tym momencie, jak już widzisz, że jestem daleko od miasta, daj mi spokój. Pasuje wszystko? Dogadaliśmy się, panie Gołąb, czy nie? On zwiał, moi drodzy? Zwiał, całe szczęście, bo już nie mogłem wytrzymać, jakby w ogóle totalnie, nie? Jakby ja rozumiem, okej, ja przegrałem, zabrałem to wyzwanko, ja miałem opuścić miasto, po prostu się boję, co byłoby, gdyby Abra opuścił, naprawdę się po prostu o to boję, nie? O jego zdrowie, jakby okej, więc tutaj spoko, nam się to miasto tutaj udało w końcu opuścić, pomimo że było ciężko i byłoby bez tego gościa wiele łatwiej, ale tak jest, nice, udało nam się, no teraz te swoje temki tutaj jednak jakoś sobie odłożę, w ogóle to jest teraz taka nasza tutaj baza w ogóle prowizoryczna, troszkę beka z tego, więc teraz jakoś tutaj schowam do tej skrzynki, której oczywiście nie ma, bo ją ukradł, ja nie mogę, po prostu tego nie komentuję, więc po prostu mówię tutaj w tym momencie subujcie kanał, jest to bardzo ważny codzienny odcinek tej serii według jest bardzo ważny, a jutro dopiero będziemy mogli do miasta wrócić, więc to było po prostu tyle, więc mega dziękuję, subujcie kanał, też go tutaj dzwoneczkujcie, żeby was nic nie minęło, też mega polecam mojego Instagrama elvisoo podłogo, tam macie moje zdjęcia, no i też wam mega, mega, mega polecam opcję wesprzyj, które wam genialne przywileje. No i cóż, w mojej opinii fachowca zostałem lekko tutaj wkręcony przez Agentixa, który naprawdę bardzo lubi się w kogoś zmienić.
Allora di subscribando.
Desubscribando,
Subscribando la canalo.
subscribando canalo, dokładnie, subscribando canalo.
Canalo subscribando.
Więc wam mega dziękujemy, viva Italia, buongiorno,
Allora, allora, arrivederci.
arrivederci i jeszcze co tam było, guten tag, siemaneczko, leczko i yo!